Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji po meczu rozgrywek trzeciej ligi grupy czwartej, meczu pomiędzy Podhale Nowy Targ a KSZO 1928 Ostrowiec Świętokrzyski. Witam trenera gości, pana Rafała Wójcika. Panie trenerze, poproszę o komentarz do meczu.
Dzień dobry Państwu. Gratuluję przede wszystkim gospodarzom w wyniku dzisiejszego meczu. Uważam, że w pełni zasłużenie dzisiaj i na pewno zapracowali na te 3 punkty. Myśmy po prostu dzisiaj okazali się zespołem słabszym. Dużo elementów nam po prostu nie wychodziło. Straciliśmy 3 bramki. Co prawda gdzieś tam po przerwie była nadzieja, bo było tych sytuacji już sporo, ale nie udało się żadnej wykorzystać. Później po trzeciej bramce już widać było, że morale zespołu spadło jeszcze bardziej i Podhale miało te swoje jeszcze sytuacje. Tak naprawdę uważam, że na pewno te bramki, które w pierwszej połowie straciliśmy, mogliśmy gdzieś tam ich uniknąć na pewno. Szczególnie mam tu na myśli tą pierwszą, gdzie uważam, że w naszym polu karnym był faulowany Głaz i sędzia tego nie zauważył i po prostu po tym w drugie tempo strzelili gospodarze bramkę. I wiadomo, jak wyglądają mecze, jak się strzela bramkę jako pierwsi, ale widać było, że gospodarze naprawdę bardzo po tym ostatniej porażce bardzo pragnęli tego zwycięstwa. Widać było, że to takie pozytywne naładowanie i taka bramka tym bardziej daje impuls do skutecznej, czy tam do lepszej gry. Tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie trenerze. Powodzenia.
Powodzenia.